Jedno z najbardziej prestiżowych wydarzeń kolarskich na świecie, czyli Tour de Pologne, po raz kolejny zagościło na drogach gminy Myślenice. W piątek, 5 sierpnia, peleton siódmego finałowego etapu wyścigu przejechał m.in. przez Myślenicki Rynek, gdzie można było zdobyć premię lotną Lotto. Premię lotną Tour de Pologne w Myślenicach wywalczył Włoch Alessandro De Marchi.
Cieszę się, jestem ogromnie dumny, że po raz kolejny oczy kolarskiego świata są zwrócone na Myślenice, na to miejsce lotnej premii Lotto. No i mam nadzieję, że kolejne tego typu imprezy również przed nami w kolejnych latach, a być może również meta czy start któregoś z etapów przyszłorocznego Tour de Pologne.
Przy okazji Tour de Pologne w miejskiej strefie kibica zorganizowano miasteczko ruchu drogowego, a także pokaz trialu rowerowego w wykonaniu Dawida Wacławczyka. Chętni mogli również wyrobić kartę rowerową dzięki wsparciu miejskiej strefy kibica przez policjantów z Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Krakowie.
Tutaj w okolicy lotnej premii Lotto przygotowaliśmy dla miłośników kolarstwa również strefę kibica, gdzie będzie można zobaczyć pokazy trialu, które zaprezentuje m.in. nasz myśleniczanin Dawid Wacławczyk. No i też najmłodsi mogą zdobyć kartę rowerową, podnieść swoje też kwalifikacje jazdy na rowerze w ruchu drogowym. Także oprócz tego wymiaru promocyjnego myślę, że też taka integracja mieszkańców przy okazji dużego światowego święta kolarstwa w Myślenicach.
Witamy was pięknie. Jak my się cieszymy, że wszyscy są u nas. Ja oczywiście tak trochę kalicę, ale wam powiem, że tak tu dobrze w tej Zawadzie. Powiedzcie, gdzie pojedziecie, żeby przyjeżdżali, bo my się szykujemy na następne. No, rano chwalimy Pana Boga w kościele, a po południu chwalimy Pana Boga, dzieląc się sercem między sobą nawzajem. Alleluja i do przodu.
Druga odsłona tegorocznego cyklu Myślenickiej Sceny Letniej zawitała w niedzielę 7 sierpnia do Zawady.
Dobrze sprawdzona formuła wydarzenia sprawiła, że jak zwykle na pikniku każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Aktywnie w jego organizację włączyła się oczywiście społeczność szkoły podstawowej w Zawadzie.
Trzeba zacząć od tego, że przede wszystkim występowały nasze młode talenty. Byli to uczniowie, którzy grali na instrumentach, tańczyli, ale także pięknie śpiewali. No i przygotowaliśmy całe zaplecze dla naszych mieszkańców i naszych gości, między innymi pyszną lemoniadę, mamy do sprzedaży też lody i całego grilla.
Macie też cel.
Mamy też oczywiście cel, wiadomo, zbieramy na wiele różnych rzeczy, ale tym razem skupiliśmy się na tym, żeby zakupić dzieciom nowe ławki i krzesła.
Kuku, ryku, kuku, ryku, nie pozwalam rozbójniku. Bierz co chcesz, bo ja nie skąpię, ale kuku nie ustąpię. Ryku, chodź do jutra skrzecz. Ale kuku, moja rzecz.
Wakacyjna zabawa to dobry czas na integrację i to międzypokoleniową.
Dla mieszkańców jest to bardzo fajna inicjatywa, bo tak jak tu możemy zaobserwować u nas w Zawadzie, są różne instytucje. Panie z koła gospodyń Michalinki, szkoła podstawowa się włączyła z panią dyrektor na czele, uczniowie przedstawiali swoje małe talenty. Są też strażacy, sam jestem naczelnikiem Ochotniczej Straży Pożarnej i bardzo chętnie włączamy się w różnego typu inicjatywy dla mieszkańców. No są to inicjatywy, które integrują, łączą każde pokolenie, bo jak można zaobserwować, nie tylko dzieci, ale i starsi, i seniorzy. Także bardzo pozytywnie oceniam, że takie imprezy powinny się odbywać.
2 tygodnie temu byliśmy w Bożęcie, dzisiaj jesteśmy w Zawadzie, a za 2 tygodnie będziemy jeszcze w Krzyszkowicach. Szanowni Państwo, pozwólcie, że na początek podziękuję i pogratuluję wszystkim osobom zaangażowanym tutaj w działania na rzecz Zawady. To, co Państwo robicie tutaj dla swojej miejscowości, dla swojej parafii, jest ważne nie tylko dla mieszkańców, ale też doceniają i zauważają to też władze samorządowe województwa małopolskiego.
Wszyscy się dobrze bawią, jest miło, bardzo dobrze zorganizowane, także polecam i myślę, że wszystkim służy takie wydarzenie.
Zawsze gotowi, zawsze blisko, mowa o żołnierzach obrony terytorialnej, a także leśnikach, o czym świadczyć może podpisane 8 sierpnia 2022 roku na terenie Nadleśnictwa Myślenice porozumienie. Dowódca 11. Małopolskiej Brygady Obrony Terytorialnej, pułkownik Marcin Siudziński oraz dyrektor Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Krakowie Paweł Szczygieł podpisali oficjalnie dokumenty dotyczące ścisłej współpracy na rzecz m.in. sprawnej i skutecznej realizacji zadań z zakresu bezpieczeństwa kraju.
Najważniejsze jakby porozumienie to to, że reguluje prawną możliwość takiego współdziałania na każdym poziomie. To nie tylko element możliwości pobytu w lesie, bo wojsko zawsze mogło ćwiczyć, tak, doskonalić swoje umiejętności na terenach leśnych, ale to sformalizowanie, czyli ten dokument, który podpisaliśmy, daje nam taką prawną możliwość także wydatkowania pewnych środków. I dodatkowo ukierunkowuje, że możemy także dokumenty te planistyczne, takie jak mapy, wtedy kiedy byłaby taka potrzeba, aby zarówno w tym wymiarze szkoleniowym, jak i także działań operacyjnych, aby móc w odpowiednim trybie udostępnić, przekazać. I to, co myślę, że najcenniejsze, czyli dzielenie się doświadczeniem.
Mnóstwo leśników to są też, tak jak tutaj wspomniał dyrektor, patrioci. Przede wszystkim ludzie znający teren. Dla mnie, jako dla dowódcy, rozpoznanie, działanie w terenie, mienie za sobą takich ludzi, którzy powiedzą: nie, tą drogą nie, bo dzisiaj ona jest nieprzejezdna, bo jest wiosna, są roztopy, nie ma nic lepszego. Ćwicząc w tym terenie, dochodząc do pewnej zdolności brygady, batalionów, kompań, będę na pewno potrzebował tutaj wielokrotnie ludzi działających w lesie, powiem może ludzi z lasu albo ludzi lasu. Natomiast z drugą stronę wspólne szkolenia myślę też dla nich przyniosą pewne korzyści, bo my mamy to z drugiej strony to doświadczenie, praca na broni, nauka pewnych czynności, które też pewnie im się przydadzą, nie daj Boże w jakiejś sytuacji krytycznej, a taka sytuacja jest na Ukrainie i tam wszyscy razem ramię w ramię muszą stać koło siebie.
Myślę, że łączy nas nie tylko ten zielony mundur w wypadku właśnie służby leśnej i Wojsk Obrony Terytorialnej, ale też taka odpowiedzialność za ojczyznę.
Zawsze gotowi, zawsze blisko, tak jest.
Darz bór.
Darz bór.
Bardzo dziękujemy.
Budżet obywatelski, zwany również partycypacyjnym, jest demokratycznym procesem, w ramach którego mieszkańcy współdecydują o wydatkach publicznych w swojej gminie. W 2022 roku na terenie miasta i gminy Myślenice realizowane są kolejne zadania zgłaszane wcześniej przez zaangażowanych społeczników. Jedną z inwestycji jest zakup wyposażenia świetlicy wiejskiej w Łękach w klimatyzację i krzesła.
Te pieniążki, które trafiają na sołectwa, to są takie pieniążki, które można bardzo dobrze rozdysponować i dobrze je przeznaczyć. I w edycji 2022 zgłosiliśmy jeden projekt i to było wyposażenie świetlicy wiejskiej w Łękach, w klimatyzację i w krzesła, które były nam potrzebne, ponieważ mieliśmy ich po prostu mało.
23 205 zł było przeznaczone na sołectwo Łęki i klimatyzacja około 16 tysięcy, 7 tysięcy to były krzesła. Na pewno w kolejnych edycjach będziemy zgłaszać projekty, już mamy zgłoszone dwa na tą edycję 2023. No ja sobie nie widzę jakiejś przyszłości naszej bez tych pieniędzy, zawsze coś możemy kupić, czy to są urządzenia sportowe na park społeczny, czy nie wiem, huśtaweczki, czy piękny witacz, to są naprawdę dobrze zainwestowane środki.
Świetlica to centrum spotkań mieszkańców tego sołectwa oraz ważne miejsce zajęć dedykowanych dzieciom i młodzieży.
Na tej sali odbywają się zajęcia dla dzieci w ramach świetlicy. W tym roku już na edycję wrzesień-grudzień 2022 zgłosiliśmy projekt, dostaliśmy 8 tysięcy i więc będą tutaj przeprowadzane zajęcia plastyczne i taneczne. Oprócz tego mamy nadzieję, że pandemia nam nie pokrzyżuje planów i będą tutaj Mikołajki, będą spotkania andrzejkowe, będzie kolędowanie, więc plany są duże. Zawsze te spotkania gromadziły ponad 200 osób, więc mamy nadzieję, że znowu ta świetlica zatętni życiem.